W imieniu Fundacji My Obywatele Unii Europejskiej zachęcam Państwa do korzystania z Europejskiej Blogosfery Obywatelskiej. Wystarczy wystukać ObywateleUE.pl. To projekt, który realizujemy dzięki władzom Mazowsza. Proszę Państwa, zależy nam na wymianie poglądów, aby rozmowa o Unii Europejskiej była zakorzeniona w poglądach, a nie w jakimś powierzchownych sądach. Dlatego wybitni eksperci udostępnili nam swoje teksty. Profesor Mirosław Wyrzykowski pisze o wspólnocie wartości. Mnie zainteresowała część dotycząca sporu między demokracją liberalną a większościową. Pisze, cechą demokracji liberalnej jest cnota tolerancji, zakładająca, że ważniejsze jest poszukiwanie tego, co łączy, a nie tego, co dzieli. Profesor Wyrzykowski był sędzią Trybunału Konstytucyjnego. Jest profesorem Uniwersytetu Warszawskiego, a także profesorem wielu zagranicznych uczelni. W latach 2012-2015 był przewodniczącym Komitetu Nauk Prawnych Polskiej Akademii Nauk. Dla nas radość, że na blogosferze naszej znajduje się jego tekst. Współpracujemy z nim dla dobra naszego dialogu na Europejskiej Blogosferze Obywatelskiej. A wystarczy wystukać ObywateleUE.pl.